Moi drodzy, dzisiaj rozważamy siódme przykazanie. Nie będziesz kradł. No i cóż, wydaje się na pierwszy rzut oka, że przykazanie o kradzieży, o stosunku do dóbr tego świata nie wydaje się być aż takie ważne, takie na czołowym miejscu. Sprawa życia i śmierci to są rzeczy najważniejsze. Sprawy rodziny, a nade wszystko czci dla Pana Boga, to rozumiemy. Ale jednak w dekalogu to przykazanie jest umieszczone, a jeszcze do tego dodajmy przykazanie dziesiąte o tym, żeby nie pożądać żadnej rzeczy bliźniego. Tak naprawdę to, to o czym mówi dziesiąte przykazanie, jest u podstaw siódmego. Nie pożądaj, czyli nie rozbudzaj w sobie zazdrości, pragnienia, żeby mieć to samo, co drugi człowiek, żeby nie żyć w takiej zazdrości, w takiej chciwości. Może to są tylko na razie myśli, może to są tylko uczucia, może to są tylko jakieś wewnętrzne intencje, ale jak nad nimi nie zapanujemy, to przerodzą się niestety w czyny. Dlatego to dziesiąte przykazanie jest bardzo istotne. No a siódme przykazanie, o czym mówi? Z jednej strony Pismo Święte i Kościół uczy nas, że wszystko, co Bóg stworzył, ostatecznie jest dla człowieka. Dla człowieka Bóg stworzył ten świat, żeby człowiek dobrze się tutaj czuł, żeby człowiek tym, co stworzone, zarządzał mądrze i umiejętnie. Ale z drugiej strony też doskonale to rozumiemy, że każdy człowiek ma prawo posiadać coś tylko jakby dla siebie. No bo skoro pracuje, no to efekty tej pracy są przede wszystkim moje. Mam dom, mam co jeść, mam inne dobra potrzebne, niezbędne do życia, mam się w co ubrać, jakieś minimum bytowe sobie zapewniam swoją pracą. Oczywiście niektórzy mają nawet aż za dużo, można by powiedzieć, ale jeśli coś sobie wypracowałem, jestem tego właścicielem, to mi się należy. Jak pogodzić te dwie sprawy, że wszystko, co stworzone, jest dla wszystkich ludzi, a jednocześnie coś może być tylko dla mnie? I właśnie o tym mówi siódme przykazanie. Jesteśmy wdzięczni Panu Bogu za stworzony świat, za rośliny, zwierzęta, za wszystko, co nam daje, a jednocześnie chcemy mieć coś dla siebie i dobrze tego używać.
Moi drodzy, jeśli, jeśli niczego nam nie brakuje do życia, mamy gdzie żyć, mamy gdzie mieszkać, mamy co jeść, mamy w co się ubrać, mamy pracę, to już to powinno być źródłem wielkiej wdzięczności wobec Pana Boga, bo należymy do grona najbogatszych ludzi na świecie. Ktoś powie, no ale jak to? O czym ja teraz mówię? Jeśli popatrzymy na całą ludzkość, to umówmy się, jeśli mamy swoje mieszkanie czy swój dom, już należymy do grupy kilku procent bogatych ludzi całego świata. Mamy stałą pracę, mamy codziennie co zjeść, nawet za dużo. Mamy rozmaite ubrania, mamy, mamy samochody. Tak? Jeśli to weźmiemy pod uwagę, należymy do wąskiej grupy najbogatszych ludzi na świecie. Więc ta wdzięczność wobec Pana Boga za to, co się posiada, też powinna płynąć w naszych modlitwach, żebyśmy to doceniali. Co jest grzechem przeciwko siódmemu przykazaniu? No, oczywiście kradzież. To znaczy kradzież wprost oznacza taką sytuację, kiedy przywłaszczam sobie rzecz, własność drugiego człowieka. Jeśli czegoś mi brakuje, mogę poprosić o pomoc, ale bez zgody właściciela nie mogę niczego od, od niego sobie zabrać, nawet jeśli to jest drobiazg. Oczywiście wśród innych grzechów przeciwko siódmemu, siódmemu przykazaniu możemy też tutaj znaleźć taką sytuację, kiedy coś sobie pożyczamy, czy ktoś nam po prostu z dobrej woli coś pożyczy. Używamy jakiejś rzeczy, jakiegoś sprzętu, jakiegoś narzędzia, czy chociażby jakiejś książki, ale po pewnym czasie widzimy, że właściciel zapomniał o tej rzeczy i wpadamy na taki pomysł niedobry, żeby już tego nie oddać. Czy to jest kradzież? Tak, to jest kradzież. Podobnie jeśli ktoś w handlu oszukuje drugą osobę, sprzedaje towary wybrakowane, które są bublem, które się nie zgadzają z opisem w reklamie tego towaru. To też jest oszukiwanie, bo wprowadzam kogoś w błąd po to, żeby wydał zarobione przez siebie pieniążki, a dostaje w zamian nie to, co powinien dostać. Na pewno też formą kradzieży jest taka sytuacja, kiedy pracodawca nie wypłaca należnego wynagrodzenia swojemu pracownikowi.
Nieraz tak bywa, że ktoś zaniża wynagrodzenie bez powodu, żeby się szybciej jeszcze wzbogacić. Oczywiście to jest temat bardzo złożony, bo są takie sytuacje, jak chociażby ta obecna, kiedy jest pandemia, kiedy jest taka możliwość jakiegoś umówienia się między pracodawcą i pracownikiem, że na pewien czas zmniejszamy wynagrodzenie, nie dlatego, że ktoś chce kogoś oszukać, tylko dlatego, żeby firma przetrwała. Żeby firma przetrwała. Znam takie przypadki, kiedy pracodawca siebie pozbawił wszelkiej wypłaty, pracownikom nieco zmniejszył, żeby uratować firmę, żeby po wyjściu z kryzysu mieli dalej gdzie pracować. To taką sytuację rozumiemy. Jest to forma pewnej umowy, o, walczymy i pracodawca, i pracownicy o firmę, o jej przetrwanie. To jest oczywiście sprawa absolutnie w porządku, ale nie może być tak, że ktoś z kimś umawia na jakąś wypłatę, a potem stosuje różne wybiegi nieuczciwe, żeby go pozbawić wynagrodzenia. Także formą kradzieży jest to, kiedy ktoś sztucznie podwyż- podwyższa ceny, wykorzystując niewiedzę człowieka. I w tym czasie mieliśmy takie sytuacje, kiedy jakaś rzecz o wartości złotówki została podniesiona dziesięciokrotnie, bo ktoś nie spodziewał się, nie wiedział, że za, za chwileczkę tymi rzeczami będą zalane wszystkie sklepy i poniósł zawyżone koszty. Na pewno grzechem przeciwko siódmemu przykazaniu jest korupcja, jest przekupstwo. Właśnie chcę sobie coś załatwić, chcę sobie załatwić jakąś, jakiś przetarg i przychodzę z kopertą, z pieniążkami, którą przekazuję pod stołem. No, ktoś powie, gdzie tutaj jest kradzież? Ja jeszcze daję pieniądze. No właśnie, kradzież polega na tym, że ja daję po to pieniądze, żeby potem nieuczciwie mnie wybrano do wykonywania jakichś prac bardzo opłacalnych. To mogą być kradzieże nieraz liczone w milionach. Tak się czasami dzieje. Także formą kradzieży jest to, kiedy ktoś sobie zabiera rzeczy należące do jakiegoś przedsiębiorstwa, firmy, w której pracuje. Owszem, może być taka sytuacja, kiedy coś w zakładzie pracy yy, po prostu idzie na śmietnik i jeśli ja uważam, że coś tam mi się jeszcze przyda i sobie to zabieram, w porządku, to było przeznaczone na śmietnik. Ale często jest tak, że rzeczy obiektywnie dobre, mniej czy częściej, rzadziej czy częściej używane, ale jeśli ja je zabieram, no to okradam. Okradam po prostu. Formą kradzieży, to może kogoś też zdziwi, jest źle wykonana praca.
Jestem pracownikiem, mam jakieś swoje obowiązki, powinienem coś zrobić, a ja po prostu robię to byle jak. Albo nie, niedokładnie, albo nie wszystko. A chcę wynagrodzenie za taką pracę, która jest prawidłowa, sumienna. To jest i oszukiwanie, i okradanie. No, najbardziej to widzimy wtedy, kiedy kupujemy jakąś rzecz, która jest nowa, a już jest zepsuta. Jakiś bubel. Czy to jest kradzież? Tak, bo ja zapłaciłem. Spodziewam się, że ta rzecz będzie dobrze działała, jakieś, jakieś urządzenie. A ono już jest troszkę zepsute, źle wykonane, za chwilę coś tam się połamie, coś się zepsuje. Po prostu kupiłem bubel. To jest też kradzież. Jeśli ktoś świadomie produkuje takiej marnej jakości rzeczy, no to to jest kradzież. Na pewno kradzieżą są też przestępstwa podatkowe. Parę lat temu słyszeliśmy, jakie wielkie pieniądze zostały uratowane przed oszustami podatkowymi. Formą też kradzieży jest plagiat, kiedy ja kradnę czyjś pomysł. Czy to chodzi o muzykę, czy to chodzi o jakieś um, sprawy techniczne. Wykradam czyjś pomysł i, się, i podaję go, że to jest moje. To jest forma kradzieży, bo przecież z tego jakiegoś dobrego pomysłu na utwór muzyczny, czy na książkę, czy na jakieś urządzenie techniczne, ktoś z tego żyje, bo ten swój pomysł jakby sprzedaje. Kiedy ten pomysł wykradam i go podaję szybciej niż on jako swój, to go okradam. O czym jeszcze mówi przykazanie siódme? O tym, że nie wystarczy tylko wyznać winę, okradłem, jestem złodziejem. Kradzież trzeba też naprawić. Trudno sobie wyobrazić taką sytuację, że ukradłem tysiąc złotych, wyspowiadałem się z tego i tym tysiącem się posługuję, jakby nic się nie stało. Jeśli ukradłem, to sprawiedliwość polega też na tym, że oddaję. No, czasami trudno jest coś oddać, ale mogę pomyśleć nad tym, na przykład, że mogę pomóc komuś biednemu w zamian. No bo jak naprawić na przykład to, że yy, źle wykonałem pracę. No, w tej chwili mogę dobrze pracować, ale to, to co było wcześniej, tego już nie nadgonię. Ale mogę w, jakby w formie takiego wynagrodzenia wspomóc na przykład finansowo jakąś obiektywnie potrzebującą rodzinę czy jedną osobę. To przykazanie wymaga właśnie sprawiedliwości.
Troszkę nietypowym grzechem przeciwko siódmemu przykazaniu może być, yy, mogą być gry hazardowe, które może hazard jako rozrywka sama w sobie nie jest jeszcze jakimś złem, ale osoba, która traci na tym pieniądze, pieniądze swoje, pieniądze swoich bliskich, popada w nałóg, niewątpliwie wchodzi nawet w sytuację grzechu obiektywnie ciężkiego, krzywdząc siebie, krzywdząc swoich bliskich. Omawiając siódme przykazanie, Kościół w tym momencie także wzywa ludzi wierzących do uszanowania i właściwego rozumienia ludzkiej pracy, bo właśnie swoją pracą zdobywam środki do życia, zdobywam dobra tego świata potrzebne do życia, którymi, które mi służą, którymi mogę też się podzielić z potrzebującymi. Ale żeby te dobra zdobywać, muszę mieć środki finansowe. Żeby mieć środki finansowe, muszę pracować. Zatem praca zajmuje człowiekowi bardzo wiele czasu każdego dnia i długie lata przez całe życie. Nie sposób pracy traktować tylko jako zło konieczne, jako jakiś wysiłek tylko po to, żeby mieć pieniążki. To by było niegodne chrześcijanina. Skoro tak wiele godzin w swoim życiu poświęcam na pracę, to ta praca musi być nacechowana też y, moją wiarą i Bożym błogosławieństwem. Więc jak powinna wylega, na czym powinna polegać dobra praca? Jak powinna wyglądać praca człowieka wierzącego, służącego Bogu, służącego drugiemu człowiekowi? W pracy, jakakolwiek by ona była, trzeba po pierwsze pamiętać, że zawsze ją wykonuję dla drugiego człowieka. Wcześniej czy później owoce mojej pracy trafiają do konkretnego człowieka. Najbardziej to widać na przykład, jeśli ktoś jest nauczycielem albo katechetą, wychowawcą. Niemalże od razu widzi skutki swoich wysiłków. Dobrze przeprowadził lekcję, dobrze coś wytłumaczył. I to zostaje w umysłach, w sercach młodego człowieka. Lekarz przeprowadza operację, uda się lub nie. Przychodzi ktoś do lekarza, stawia diagnozę, stosuje lekarstwo. Ono zadziała lub nie zadziała. Skutki są natychmiastowe. No, są takie zawody, że ktoś tam gdzieś pracuje na taśmie produkcyjnej i nawet nie wie, do kogo to, co produkuje się w tym zakładzie, trafi. Ale niezależnie od tego, czy ja widzę osobę, dla której pracuję, czy ona jest dla mnie kimś anonimowym, wcześniej czy później owoce mojej pracy do kogoś trafiają. Dlatego ja nie mogę produkować bubli, nie mogę pracować byle jak. Muszę pracować bardzo solidnie, bardzo fachowo.
I po drugie, trzeba to wziąć też pod uwagę, że praca ma mnie samego kształcić, ma powodować mój osobisty rozwój. Jeśli do pracy przychodzę w takiej postawie służby, chcę po prostu solidnie, twórczo, dobrze pracować, wkładam w to swoje serce, swój talent, swój, swój, cały swój wysiłek, to na pewno te godziny choćby trudnej pracy nie będą nigdy zmarnowane, bo ja w ten sposób samego siebie rozwijam, ja sam siebie kształtuję. I po trzecie, warto też zauważyć, że rzadko ktoś wykonuje pracę indywidualnie. No może teraz to się częściej zdarza, bo niektórzy pracują zdalnie na komputerze z domu, ale najczęściej pracę wykonujemy w kontakcie z drugim człowiekiem, przebywamy ze sobą te długie godziny. I także ta praca jest okazją do tego, żeby tworzyć takie prawidłowe, dobre więzi międzyludzkie, żeby uczyć się y, usłużności, żeby uczyć się jakiejś szlachetności wobec drugiego człowieka, żeby uczyć się takiego właśnie współżycia z drugim człowiekiem, wybaczania sobie, współpracy, ustępowania, kierowania też ludźmi. Więc praca stwarza pole ogromnej pracy dla człowieka wierzącego, pracy nad sobą. To siódme przykazanie zatem też nas wzywa do tego, żebyśmy traktowali pracę nie jako przymus, jako zło konieczne, ale jako ten czas, ten wysiłek, który może być naznaczony i powinien być naznaczony naszą wiarą, żeby ten wysiłek, który podejmujemy każdego dnia, nie był jakiś bezowocny, ale właśnie świadomie ofiarowany Bogu i drugiemu człowiekowi. Bardzo dziękuję Wam, że pozostaliście, za wysłuchanie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.